Ssaka, mięsień poprzecznie prążkowany serca, konia, człowieka.
Światło naczynia, różnica długości ścian, nie? Widać.
Troszkę tak tematycznie podzielone. Zaczynamy od wody. Tak zwane całkowite wewnętrzne odbicie, które zachodzi tylko i wyłącznie przy przejściu z ośrodka optycznie gęstszego do rzadszego, czyli do strumienia. Gdy podłożymy dłoń, to światło świeci na dłoń.
Tak, w wyniku reakcji uwalnia się dwutlenek węgla, tak?
A więc tak, bierzemy po prostu dezodoranty.
Równocześnie dwie grupy robią, tak?
Do tego dodaliśmy płyn do naczyń zwykły i teraz po prostu...
Dla was. Tak, myślę, że efekt był... I właśnie światło można zgasić. Zgasić światło.
Czyli w grach, mówiąc krótko. To może nie informatyka. A dlaczego? Myślisz, żebym źle kojarzyła? Czy jak?
Limit,
Tak, że mogłoby tak? Mówi się, że dobra, masz napisać recenzję,
Daje też tak zwany deadline, czyli
Naszego poszkodowanego, tak? I medyk dostaje się broń, tak, żołnierzowi. Czyli strefa niebezpieczną, bierzemy żołnierza i wycofujemy co? Się do tyłu, żeby już gotów, tak, ubezpiecza. I teraz tu jest cała już procedura, czyli sprawdzenie drzwi do tyłu, tak, i oni cały czas ubezpieczają.
Dziękuję, bo to są naprawdę...
To jest ważne też, że to sprawdza, czy nie ma nic w kieszeniach, tak? Czy w mundurze, z jednej, z drugiej strony, czy w kieszeniach.
2,5 minuty.
Ale to były emocje, ostatnie pytanie.
Oh, perfect. Would you like to do the same activities connected with your future job? Okay. Yeah, <laughs> concert, yeah. Once I went to the concert and I saw a person with earplugs <laughs> during concert. And what do you do together?
Rozwiązywanie. Możecie się podzielić zadaniami, fotografujecie w grupie, jak najszybciej wspólnie rozwiązać zadanie.
Obserwowanie jakichkolwiek twórców na tych mediach, bo tam znajdziecie dużo poleceń, jeżeli chodzi właśnie o jakieś książki.
Ale widzę, że jak się zgłaszaliście, że czytacie, no to to już bardzo dużo robi. Ogólnie jeżeli
Tła. No dobra. Nagrane. Dzisiaj wszystko robi się komputerowo, mogę to pociąć, odwrócić kolejność, zamienić miejscami, podłożyć.
XV wiek. O, XIX wiek.
A powiem wam, że w 3 minuty to nie jest dużo czasu, żeby coś fajnego, żeby coś znaleźć w ziemi, bo tak naprawdę to jak się... My wam trochę ułatwiliśmy zadanie, ponieważ fanty i żeby to zachować, tego typu na przykład pamiątki dla przyszłych pokoleń, żeby one nie zostały zniszczone. Bo stosunek ludzi do takich starych rzeczy nie zawsze jest taki jak pana Wiesława, nawet powiedziałbym często, że jest...
Tak może być trochę niebezpieczne doświadczenie, ponieważ będę właśnie za chwilę podpalać swoją rękę i podpalę. No i tutaj
Sodę oraz ocet.
Wojna pogotowia powiedzmy poszkodowanych. Jeden ma być Niech pan... Jak widzicie, AED wszystko wam mówi, co macie zrobić.
Cząstek gdzieś tam fizycy molekularni próbują się jeszcze doszukiwać mniejszych elementów, bo człowiek...
Także mamy polski, rozszerzony to jest 5 godzin tygodniowo, nawet 4 chyba. 4 godziny.
Zaprowadzę strzelanie, ja nie mam kontaktu, na spokojnie.
On it. Oh yes, thank you, Uncle Bob.
Anna put the computer.
One thing for 52 points. Okay.
Foton, który powstanie w wyniku reakcji termojądrowej we wnętrzu Słońca, tam w tym jądrze słonecznym, żeby dostać się do powierzchni Słońca.
Nie docierają bezpośrednio do powierzchni Ziemi. One są odbijane, ale część tych cząstek zakręca, zmienia swój
Nazywamy się Chwasty Konrada, bo nie ma naszego perkusisty z powodów służbowych.
Dziś późno pójdę spać, gdy wszyscy będą w łóżkach. Otwarte oczy mam, a głowa pełna i pusta. I nie wiem, o czym myśleć mam, żeby mi się przyśnił taki świat, w którym się nie boję spać, w którym się nie boję
It's not me, it's not my family. In your head, they are barking with their hands and their
Sprawdzamy, są 4 podpisy, czyli jest udział w 4 zajęciach. Tą szczęśliwą osobą jest Wojciech Duma. Uczeń z Kalisza Pomorskiego. Gratuluję i oczywiście serdecznie zapraszamy do naszej szkoły.
Brawo dla Wojtka.
Brawo dla Wojtka!
Dziękujemy wszystkim za dzisiejszy dzień. I tak jak powiedziała pani dyrektor, jeżeli chodzi o klasy ósme, zapraszamy we wrześniu.